Za tą szybą jest przestrzeń, w której możemy urządzić pierwsze studio pogłębiarki. Chcę Wam bardzo, bardzo podziękować, bo jesteście jednymi z pierwszych, którzy uwierzyli w projekt Studia Pogłębiarki.
Dzisiaj jest ten dzień, kiedy zaczynamy nasz remont.
I teraz zebraliśmy
Około siedemdziesiąt tysięcy, czyli już domykamy drugi etap naszej zbiórki.
Jesteśmy na końcówce, na końcówce najbrudniejszej roboty, na końcówce tego remontu.
Dzięki Tobie zebraliśmy sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, czyli pełną sumę.
Nasze marzenie o profesjonalnym studiu nagraniowym Pogłębiarki spełnia się na naszych oczach.
Dziękujemy!